Naszym pierwszym przystankiem była fotopauza z widokiem na Świętego Stefana, czyli miasto położone na wyspie nieopodal Budvy. Ciekawostka, do czasów pandemii znajdował się tam najbardziej luksusowy hotel na całym czarnogórskim wybrzeżu, jednak od dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku jest zamknięty. Dotarliśmy do Perastu i tak jak pani przewodnik nam tutaj powiedziała, tutaj jest tak naprawdę jeden deptak, ale największą atrakcją są znajdujące się za mną dwie wyspy, czyli wyspa Matki Boskiej Skalnej i wyspa Świętego Jerzego, i my udamy się tam rejsem na przepięknej łódeczce, a wejście na kościółek, który znajduje się na tej wyspie, oraz właśnie taki rejs kosztuje osiem euro, więc chodźcie, pokażemy wam, jak to wygląda. Dzięki wspaniałej pani przewodnik, pani Dorotce, dowiedzieliśmy się mnóstwa ciekawostek na temat miejsc, które odwiedzaliśmy. Na przykład o Peraście i znajdującej się obok wyspie Matki Boskiej na Skale krąży pewna legenda. Podczas nocnego połowu ryb dwaj rybacy, bracia, znaleźli na niej obraz Matki Boskiej. Trzykrotnie ustawiali go w kościele w Peraście, ale w tajemniczych okolicznościach za każdym razem wracał on na skałę. A co było dalej i dlaczego wyspa stale się powiększała? Dlaczego obecnie stoi na prawie stu pięćdziesięciu zatopionych tureckich okrętach? Tego wszystkiego z pewnością dowiecie się od pani Dorotki.
trzysta metrów. Ponieważ ten teren ciągle był zagrożony przez piratów, bo tu bardzo atrakcyjna ta zatoka była, więc ciągle jacyś piraci.
Wyobraźcie sobie, że Czarnogóra jest mniejsza niż województwo zachodniopomorskie i ma tylko sześćset dwadzieścia tysięcy mieszkańców. A teraz jesteśmy przy bramie, która prowadzi do Starego Miasta w Kotorze. Są to ogromne mury obronne, które spełniały swoje zadanie, bo tak jak nam pani przewodnik przed chwilą świetnie opowiedziała, Kotor nigdy nie został zdobyty przez chociażby Turków osmańskich, ale także innych najeźdźców. I to, co mnie najbardziej zaciekawiło, to jak to pani ujęła, mur chiński, kotorski, czyli fortyfikacje, które ciągną się aż wysoko w górach, więc chodźmy, zobaczymy, jak to wygląda. Uwaga! Naturalne plaże w Czarnogórze są kamieniste lub złożone z dużych kamiennych płyt. Dodatkowo są tam jeżowce, więc warto zaopatrzyć się w buty do wody.
Katedra Świętego Tryfona w Kotorze jest starsza od katedry londyńskiej, czyli katedry Świętego Pawła, czy nawet od Bazyliki Świętego Piotra w Rzymie. Kotor to jedno z nielicznych miast na świecie, które zostało wpisane na listę Światowego Dziedzictwa UNESCO dwukrotnie. Stało się to w roku tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym dziewiątym i dwa tysiące siedemnastym.
Kotor jest nazywany perłą Czarnogóry i słynie ze starego miasta, na którym się właśnie znajdujemy, a architektura, którą tutaj widzicie, powstała w średniowieczu i została rozbudowana przez Wenecjan.
Że byli tutaj niemile widziani, byli uznawani za agresorów, w ogóle się
Podróżnicy, jestem teraz z panią właścicielką Czarnogóra Wakacje, z którą tutaj dzisiaj przyjechałam. Byliśmy już w świę-, przy Świętym Stefanie z pięknymi widokami. Byliśmy na rejsie, tak jak widzieliście, w Peraście. Teraz jesteśmy w Kotorze, który, tak jak mówiłam, jest perłą Czarnogóry. A co będziemy robić dalej?
Słuchajcie, a dalej co nas czeka? Czeka nas przecudowna podróż serpentynami zwanymi agrafkami. Mamy d-, do przejechania dwadzieścia pięć zakrętów pod górę z superkierowcą czarnogórskim. Na końcu serpentyn dla chętnych będzie możliwość przejazdu tyrolką nad Zatoką Kotorską, gdzie polecam, bo adrenalina jest po prostu przecudowna. Po skończonej tyrolce jedziemy do miejscowości Njeguši, gdzie mamy okazję spróbować szynki i sera, który słynie w całej Europie. Zapraszam Was serdecznie, bo to trzeba po prostu przeżyć samemu.
Także jak widzicie, program jest pełen, dodatkowo cały czas uczymy się historii, różnych ciekawostek, a jeżeli wy chcecie wybrać się na taką wycieczkę, to tylko z Czarnogóra Wakacje. Zostawiamy wam oczywiście link do strony w opisie i zobaczymy, co będziemy robić dalej.
Następnie czekała nas odrobina adrenaliny. Przede wszystkim dlatego, że przejeżdżaliśmy przez słynne serpentyny kotorskie.
Wspięliśmy się autokarem na wysokość dziewięćset trzydzieści metrów nad poziomem morza, co zapewniło nam przepiękne widoki.
Zatoka, nazywana też Boką Kotorską, często określana jest mianem fiordu, tylko przez to, jak mocno jej wody wcinają się w góry. Tak naprawdę jednak z geograficznego punktu widzenia wcale fiordem nie jest.
A teraz, tak jak możecie zauważyć, przebraliśmy się w inny strój, w spodnie, dlatego że udajemy się zaraz na tyrolkę, która w swojej maksymalnej wysokości znajduje się sto pięćdziesiąt metrów nad ziemią, potrafi jechać nawet pięćdziesiąt kilometrów na godzinę, a całość ma czterysta dwadzieścia metrów długości. Taka atrakcja, ekstremalne doświadczenie to koszt piętnastu euro dodatkowo za osobę, ale zaraz zobaczycie, że naprawdę warto.
Po kolejnej dawce emocji udaliśmy się do urokliwej wioski Njeguši, która nazywana jest kulinarnym sercem Czarnogóry, a w dwa tysiące jedenastym roku liczyła zaledwie trzydziestu dziewięciu mieszkańców. Spróbowaliśmy tam tradycyjnej szynki prsut, która swój ciekawy, nieoczywisty smak zawdzięcza suszeniu na słońcu i wietrze. Jest to południowosłowiański odpowiednik włoskiej szynki parmeńskiej prosciutto di Parma. Mogliśmy też zakupić pamiątkową rakiję, czyli narodowy alkohol krajów bałkańskich, zbliżony do brandy i bimbru, a także skosztować soku z granata, który serdecznie polecam. A co jeszcze warto zjeść w Czarnogórze i ogólnie na Bałkanach? Burek, czyli typową przekąskę zrobioną z ciasta filo z nadzieniami takimi jak szpinak, ser czy mięso. Priganice, czyli małe śniadaniowe pączki podawane najczęściej z miodem, mogą mieć też kształt trójkąta. Cevapcici, czyli grillowane mięsne ruloniki podawane z pitą, warzywami i jogurtem.
Kupujemy w Polsce figi suszone i uwielbiamy, a tutaj po prostu te figi leżą i się same suszą na słońcu. Wiadomo, nie zjemy ich, ale jemy z drzewa świeże i są przepyszne i po prostu to jest państwo dla mnie, bo ja figi uwielbiam. A jeszcze przed chwilą widzieliśmy kiwi i winogrono. Kochani, tak jak widzieliście, w Czarnogórze już jest, zaczyna się tak naprawdę sezon na granaty i my tutaj właśnie wina z granata będziemy próbować. Koszt takiej dużej butelki to osiem euro. Co my tu jeszcze mamy? Dżem wiśniowy, wiśniowy, co ja gadam, figowy, dżem figowy, bo figi też zrywamy i jemy prosto z drzewa. Wzięliśmy też naturalny sunscreen, czyli, przypomnijcie mi, do opalania, czy tam przeciw słońcu po prostu krem. I tutaj mamy z orzecha, oliwy z oliwek albo jeszcze coś takiego, pan mówił, że to jakieś coś z Rosji jest. Nie wiem, my bierzemy z orzecha. Co jeszcze bierzemy? Bierzemy olejek lawendowy. Jeżeli chodzi o ceny, to tutaj jest naprawdę, tak jak mówiłam, bardzo tanio i te rzeczy są wszystkie naturalne, a my jesteśmy fanami, fankami tak naprawdę takich naturalnych rzeczy. A tak jeszcze a propos cen w Czarnogórze, to wiadomo, że zdarzają się miejsca, gdzie będzie drożej, na przykład jakieś beach cluby, ale ogólnie zobaczcie, za to wszystko zapłaciliśmy trzy siedemdziesiąt euro. Mamy trzy drożdżówki i dwa jogurty. I szczerze, tak jak moja mama przed chwilą powiedziała, w Paryżu nawet byśmy nie kupili za to jednej drożdżówki, więc jest naprawdę tanio, tak samo jeżeli chodzi o obiady.
Podróżnicy, dziękujemy, że byliście dzisiaj z nami. A jeżeli chcecie dowiedzieć się więcej, co zjeść, co jeszcze zwiedzić, wpadnijcie na naszego Instagrama i TikToka, gdzie znajdziecie krótkie, kilkuminutowe poradniki. Koniecznie wpadnijcie też na stronę czarnogóra wakacje kropka p l i zobaczcie, jakie jeszcze świetne wycieczki oferują.
Jeśli lubicie podróżować, mapa Polski Zdrapka jest właśnie dla Was. Śledźcie swoje przygody i zdrapujcie każde odwiedzone miejsce.